Witajcie, tutaj Limonka Love. Dzisiaj zrobimy wywiad z sową Pusisławą, więc pukamy. Witajcie. Już jesteśmy na planie wywiadu z sową Pusisławą.
Zostaw mnie! No zostaw! No zostaw! No!
No ale dlaczego? Powiedz, czym się interesujesz?
Interesuję się nauką. Jest bardzo interesująca, ale zdecydowanie lubię jeść placki.
Aha, to czemu nie zostaniesz nauczycielką?
Bo nauczycielki są wredne i takie pakie, no i wiesz jak.
Ale ty nie jesteś wredna.
Cieszę się czego co mam, ale zdecydowanie wolę jeść placki.
Pusisławy. Dobra.
Ty wiesz, jak to jest dębie, co nie?
Tak dobrze wiem, jak to być samotnym w dębie.
A wiesz, że sowy się żywią nauką?
Tak wiem.
No dobra, no to siema.
Dobrze, Pusisławo, zakończymy ten wywiad tym oto pożegnaniem. Jeżeli macie jakiś, no wiecie, no jakiś zawód dla Pusi, to z chęcią napiszcie w komentarzach.
Nie, niech nakręcą filmik.
Dobra, nie musicie pisać, nakręćcie filmik.